W końcu też przyjaciel rodziny. Także warto się wysilić na te ostatnie metry, żeby jeszcze lepiej, jeszcze mocniej, jeszcze bardziej docisnąć, bo to już tylko kawałeczek, odrobina. Pracowaliście ciężko przez 21 km, no to te ostatnie metry musicie po prostu zrobić dobrze. Witajcie, biegacze, na mecie 12 PZU Półmaratonu Warszawskiego. Witamy Was głośno!
O, brawo!
Brawo!
Piotr Gołos! Jeszcze z uśmiechem, on tak jakby w ogóle zaliczył to jako rozgrzewkę, to co on zrobi później? Szaleństwo! I chyba Tomasz Sałkowski
Samolocikiem, wężykiem wbiegacie na metę.
na metą. Brawo, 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 tutaj dziewczyna, super finish, końcóweczka, dwa warkocze tylko fruwały, rozwywały się tutaj w tej czasoprzestrzeni. Finish i okrzyk.
Tak jest, jest jeszcze siła, jest jeszcze moc, żeby odpalić telefon komórkowy, żeby jeszcze nagrać siebie, jak się wbiega na metę. Tak, rodzina później będzie to oglądać godzinami.
Zając na godzinę 40, ręce w górze, zadowolony, godzina 42:36 na zegarze, ale przecież oni startowali kawałek później, kawałek dalej, kilka chwil później i czas ten to jest najważniejszy dla nich. Tak jest, super kibicka, brawo dla ciebie.
I witamy Adidas Runnersów na mecie, pomału zaczynają dobiegać. Tak jest, ależ wyścig, tak jest, czy oni się znają, czy to jest grupa przyjaciół, czy się ścigają od tak po prostu? Nie, są uśmiechy, jest piątka, jest dobrze.
Już się poznali, nawet się polubili, zakumplowali, już planują wspólny wypad na wakacje. Godzina 40, tak, kolejny pacemaker i jeszcze jeden. Zachęca biegaczy, żeby dociągnęli do mety w wymarzonym czasie. Piękni jesteście, naprawdę wspaniali, kolorowi, uśmiechnięci.
Ależ wspaniale na to patrzeć. Fala biegaczy kolorowych, cudownych, uśmiechniętych, silnych, mocnych wbiega dzisiaj na metę 12 PZU Półmaratonu Warszawskiego. No miło was tu widzieć, no fajnie, że jesteście z nami. No super, że macie 21 kilometrów już w nogach. Za chwilę czeka was odpoczynek, masaże i te sprawy. Rodzina będzie was nosić na rękach, będzie cudownie.
150 masażystów, wśród nich na pewno też masażystki. Zobaczymy, jak będą układały się kolejki do stanowisk masażu. Ale pamiętajcie, to nie jest masaż na 2 godziny polegiwania. Tutaj jest duża grupa, która chce szybki sportowy masaż, żeby od razu mięśnie dostały odpowiedni impuls, żeby ten tonus mięśniowy był podtrzymany, żeby biegiem, a może po skokach wrócić do domu. Ale finish! Dawaj, chłopie!
Brawo! Meta za tobą! 21 km biegu, ale wcześniej wiele tygodni przygotowań do tego, żeby tutaj wpisać się na medal. Przebieg Batman, nadbiega Robin! Wielkie brawa dla superbohatera! Robin Mikołaj, o to chodzi. To nie jest ten Sherwood, nie bójcie się, nic wam nie zabierze, jak jesteście bogaci. A jak zabierze bogatym, to na pewno da biednym.
Ależ walka do ostatniego metra, do ostatniej minuty tego biegu, do ostatnich sekund. Brawo dziewczyny, super! Tak jest! Przybijamy piątki! Cześć, cześć, witamy, witamy na mecie.
Brawo! Ależ motylek nadlatuje, brawo!
Tak, nasz motyleczku, ty jeden ty.
Pewnie najlepiej pływa butterflyem, ale dopłynął teraz do mety w tempie niebywałym. Pozazdrościć. DJ Hiroshima wie, co wam puścić. I don't care! I love it! Czym tu się martwić, że człowiek spocony, że zmęczony, jaki zmęczony? O to chodziło, o to biegało. Wiecie, o co biega. Brawo, kochani!
Right about now, the Funk Soul Brother.
Prójcie, prójcie.
Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, Funk Soul Brother.
Jest i Batman, mój ulubiony bohater. Brawo, Batmanie.
Check it out now, Funk Soul Brother.
Dzięki, że jesteś.
Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother.
No i podkręcamy tempo na tych ostatnich metrach naszego biegu.
Right about now, Funk Soul Brother.
To jest ten moment, kiedy jeszcze możecie powalczyć, jeszcze możecie coś podkręcić.
Right about now, about now, about now, about now.
To już tylko kawałeczek, teraz dacie radę, jesteście rozgrzani, tak jest, chłopak z dziewczyną, fajnie, kochają się, zrobią jej zdjęcie. Wow, będzie co wrzucić później na Facebooka, posypią się lajki, będzie fajnie.
Najpierw był chłopak z gitarą, teraz jest chłopak z dziewczyną. To jest następstwo, tak to wygląda.
Z komórą.
Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about
Unieście biegacze ręce do góry, będziecie mieli fajne foty, tak jest!
Funk Soul Brother.
Wielkie brawa, super. Świetnie, świetnie, tutaj już się nie oszczędzajcie, jeszcze kawałeczek. Tak, tak, jest chwila gapiostwa, nie szkodzi, po to jesteśmy. Już byś poszedł do domu, a tak medal będziesz miał. Super.
Right about now,
Brawo dziewczyny, brawo chłopaki. Tutaj prężymy muskuły, szczerzymy ząbki. Super, o to chodzi, będą piękne fotki pamiątkowe.
No i Pink Power wkracza na metę, tak jest. Wesoło, w spódniczce, w spodenkach, jak to tam może. Witamy wszystkich gorąco na mecie 12 PZU Półmaratonu Warszawskiego.
Wielkie brawa tutaj.
No i co? A tak narzekaliście, że będzie ciężko, że będzie trudno, a tu pyki już 21 km za wami.
A teraz cichutko, bo dziewczynka spała w wózku. O to chodzi, nie budzimy, a wręcz przeciwnie. One są te dziewczynki, chłopcy, dzieciaczki z tatusiami, z mamusiami w biegowych wózkach przyzwyczajone. One wręcz tego pragną, żeby być razem z ojcami i mamami na takim biegu jak ten.
I teraz ręce w górę. Kolejna fala biegaczy nadciąga. Witamy na mecie biegaczy. A tak się nie chciało wstać, co? A że wcześnie, a że to, a że zimno i te sprawy, a teraz proszę, jaka radość! Jaka radość, dziewczyny się wspierają, tak, jest płacz, są łzy, ale jest też radość, że dziewczyny dobiegły wszystkie razem do mety, dziękują sobie, całują się, wspaniale, będą medale, uściski, wspomnienia, cudownie, tak właśnie jest w czasie 12 PZU Półmaratonu Warszawskiego.
Kto trzyma tempo, niech trzyma do końca. Kto może podkręcić, niech podkręca. Czeka na was woda, izotonik, czeka medal, czeka folia, którą się okryjecie, a potem ruszycie po swój depozyt do strefy masażu. I mamy na mecie Supermana, Supermanie. To był piękny bieg. I pani wiosna nadbiega. Piękny wianuszek, piękne kwiatuszki. Rzeczywiście, dlatego to słoneczko wyszło. Dziękujemy. Brawo, brawo! Nie szczycimy gardłem.
I witamy, i można razem, witamy Was na mecie 12 PZU Półmaratonu Warszawskiego, to są ostatnie metry. Jeszcze trochę, jeszcze kawałek i będziecie u siebie i zrealizujecie swój plan. Tak jest, warto było, no nie? Wstać sobie rano, warto było tutaj przyjść, warto było ubrać swoje sportowe gatki, żeby przebiec te 21 kilometrów i tak właśnie rozpocząć wiosnę w Warszawie. Witajcie biegacze na mecie!
Rozkładamy ręce i cieszymy się z własnych rekordów. Tak, to jest przyjemne, będzie można się pochwalić jutro w pracy, że się przebiegło, że było cudownie, że było wspaniale, że fantastyczna impreza.
Co tam się chwalić?
Witamy biegaczy i biegaczki.
Po co się chwalić w pracy? Jutro trzeba zostać w domu, nie iść do żadnej pracy, pełen luzik, odpoczynek, brać urlop, wolny dzień na żądanie i jutro się regenerować, wspominać, cieszyć z tego sukcesu. Wielkie brawa dla was. Brawo, Krzysiu! Czy ty, Krzysiu, przebiegłeś wszystkie półmaratony? Tak jest! 12 półmaratonów za nim. Złota odznaka zawodnika, który uczestniczył w każdej edycji. Brawo, Ola!
Brawo, Ola Mądzik, nasza supermenka! Szykowała sobie strój jakieś 3 tygodnie, nie wiedziała do końca, w co się ubrać, ale udało się, wygląda cudownie. Również na mecie, wspaniale, czepek na głowie, kostium kąpielowy, była licytacja. No i ludzie w końcu wylicytowali, Ola pobiegła w kostiumie kąpielowym z Supermanem na piersiach. Wspaniale jest już na mecie i kolejni biegacze przybiegają, wyciągam do was rękę, chcę się z wami przywitać, miło was widzieć.
Możecie całować tę w czapce, śmiało, przytulać, podrzucać.
O matko, już się